Dzisiejszym odcinku. W dzisiejszym odcinku będzie coś nowszego z okazji moich urodzin. Nie będziemy znowu pierdolić o tym samym, jak zwykle o jakichś budowach. Chodź tu, frajerze, o ty chuju. Najebie cię zaraz, dostaniesz pałę, się zesrasz. O, żeby kurwy niemyte. No co tutaj mi kwokasz, co? Co, co, jajko? Najebać cię, zaraz cię najebie, kurwa, jajkiem. Kurwa, najebie cię. Chuj ci w dupę. A ty co? Kurwa. A, a. Wal się, frajerko. Wal się na ryj. Jechał rolnik drogą polną koło chaty w słup pierdolną. Yeah! Mm, mm, ale milutka, milutka. Wpierdalam na Monteverest. O, ty szmato. Gdzie ty kurwa jesteś? O,
Pierdalaj kurwa, pókim dobry.
to się zesrasz.
A ma.
O, żeby szmat. Co?
Yy, tam zombie się na ciebie gapi.
Wbiję ci.
Nie, creeper?
Aaaa! Ole jemu.
Ale bum!
O, tyż kurwa.
Widzieliście to?
Widziałeś, jak je było?
Pół ziemi rozpieprzyło.
No ty, coś tam się świeci. Moja chata. Patrzcie, normalnie willa z basenem. To jakaś szmata mnie zaraz tu będzie gonić. Patrzcie, proszę bardzo. Moja willa po spotkaniu z creeperem. Oczywiście rozpierdolona. O mój. I teraz będziemy zdobywać diaksy. Idziemy do diaksy. Patrz, jak napierdalam tam. Coś tu mi, jakiś frajer mi tutaj buczy. O ty szmato. Kurwa, ale się wpakował w samo gówno. Kopiemy. Jak w kopalni, kurwa. Patrz, jak ciśniemy.
Robimy podkopy, jak Hitler. Tu się ktoś wypierdol. Ciemno jak w dupie.
O kur...
Jakiś creeper mnie na...
Ktoś cię goni.
Zajebać. Nic nie widzę, kurwa.
To pochodnie sobie weź.
Nie. Nie mam kurwa pochodni.
To lepiej sobie.
Będę z ręki kopał.
To tylko już.
O ja pierdolę. Robimy podkopy!
Nie radzę.
Żeby niezła rozpierducha. Chuj mi tutaj wróci, wróć.
Creepery tu są.
Dobra, ciśniemy w górę. To ja będę z ręki kopał. Rozpierdala mi się kilo. Zaraz zrobimy piec. Dojarał zioło. Się gdzieś zajebał. Kurwa, gdzie moja chata? Jest moja chata. I budujemy. Proszę, tak się buduje. Piękny. Piękny, piękny, ależ to piękny. Pamiętać o ustawieniu. I mamy piec! Fuck yeah! Fuck yeah! Piec mamy! Mamy piec! Yeah! I to nasz koniec naszego odcinku. Urodzinowego oczywiście.
Nara.
Bye bye, masz karmę.